Trzeci raz nie będę mijał, ja już skończyłem. Mówię, że trzeci raz nie będę mijał, ja już skończyłem. No właśnie. Fajna panienka biegła. Mijałem ją dwa razy. A teraz widzimy się po raz trzeci. Z tym, że ja już jestem na mecie. Pierwszomajowy czyn wykonany. Święto pracy uczczone. Pierwsza rundka, ponad pięć kilometrów. Wiatr mi sprzyjał dwadzieścia cztery przecinek dwa na godzinę. Później trzy kilometry marszobieg. Muszę powiedzieć, że pomimo, że więcej biegłem jak ostatnio, to gorszy czas uzyskałem. Widocznie marsz był wolniejszy. No ale trzy kilometry zaliczone. Bardzo ładnie. W pełnym, pełnym słoneczku rozebrałem się do spodenek, bez koszulki. Także cały czas praktycznie przez całą trasę marszobiegu słoneczko świeciło na mnie. Teraz skończyłem drugą część kardiorowerowego. Przejechałem siedem ponad kilometrów. No tutaj już wiatr nie był łaskawy, bo końcówka to już było rzeczywiście fatalnie. dwadzieścia jeden przecinek dwa kilometra na godzinę, także, a tam było dwadzieścia cztery przecinek dwa. Także różnica znaczna. No ale cóż, praca jest wykonana. Nieważne, czy wolniej, czy szybciej. Ważne, że wykonana. Czyli ile pojechałem? osiem, siedem ponad tam. No, niecałe chyba trzynaście kilometrów. Ale tak nie szarżowałem z tymi kilometrami dzisiaj, zwłaszcza w tym drugim, w tej drugiej jeździe. Muszę siły zachować jutro, pojutrze trening, w sobotę kolejne cardio. Także w niedzielę dopiero odpocznę. Trzeba rozłożyć siły, co nie znaczy, że nie mógłbym jeszcze jechać. Fakt, że ten wiatr trochę zniechęcał, no ale jak to ktoś mądrze powiedział, przeszkody są po to, by je pokonywać. Także jest fajnie, jest piękna naprawdę pogoda. Gdyby nie wiatr, to można by powiedzieć, że lato. To wszystko tytułem meldunku dzisiejszego cardio. Do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. Tymczasem.